Jest puci. Jest w dobrym nastroju. Takim oddającym mój nastrój.
Jeżeli wstajecie rano i patrzycie zaspani na spodnie i tak, a po co to masz tyle nogawek?
Albo gdzie jest metka i jak założyć spodnie w dobrą stronę, tak? Zdarza nam się. Dobra, zdjęłam bitrate do pięciu tysięcy. Będzie możliwe, że gorszą jakość, może będzie lepiej. Stream z patrzenia, jaki jest kolor. Uwaga, zielony to dobry, cieszymy się. Żółty jest taki y, a jak jest czerwony, to k***a, jest dramat. O, jeszcze jest pomarańczowy. Pomarańczowy to jest <gasps> stream z lagów, dokładnie tak. O, czerwony, czerwony, był czerwony, moi drodzy. Można zrobić taki drinking game, wiecie. Ja za każdym razem jak po pojawi się czerwony na transmisji, to walimy shota. Przy tym internecie stream by się szybko skończył. Wczorajsze prędkości. Przez półtorej godziny mierzone. A ile powinno być? Minimalnie w umowie internet do pięciuset megabitów na sekundę, maksymalna prędkość wysyłania danych pięćdziesiąt megabitów na sekundę. Co my mamy inną umowę i tu jest sto megabitów na sekundę, no ale dobra. Prędkość zwykle dostępna trzysta pięćdziesiąt. Prędkość zwykle dostępna tego jakby dostępna wysyłania trzydzieści pięć megabitów na sekundę. Prędkość minimalna danych, pobierania danych to jest dwieście megabitów na sekundę i prędkość minimalna wysyłania danych to dwadzieścia pięć megabitów na sekundę.
Składam sianko do ziarna. Składam sianko do sianka. Zjadam cię.
Jak internet dzisiaj? Jak na załączonym obrazku. dwadzieścia trzy tysiące zgubionych klatek. Rozwiązać umowę, nie spełniają minimalnych warunków umowy. Lepiej pozwać za sabotaż działalności gospodarczej, bo mamy z nimi umowę firmową. Ich niewiązywanie się z internetu naraża moją działalność gospodarczą na straty. Czyli mogę żądać od nich odszkodowania za każdy dzień, kiedy nie mogłam streamować. Oczywiście, że nie miałabym żadnych wyrzutów sumienia. Kwestia tylko tego, czy chce mi się z tym p***ć tak dużo. M- mnie jest naj, najbardziej przykro, że ja nie mogę zarabiać przez te dni, bo to jest, wiecie, jakby jedna sprawa, że, że ja nie mogę zarabiać, prawda? Nie mogę wam puszczać reklam, wy nie możecie dawać suba, ja nie mogę robić kampanii reklamowych, które mam jakby zaplanowane czy coś, więc to jest dla mnie dosyć duża strata. Ale to jest najgorsze dla mnie, ja nie mogę sobie normalnie pograć, nie mogę z wami pogadać, nie mogę streamować i to jest najgorsze. Czego masz neta? Ale rzeczywiście, że zareklamuję firmę, z której mam internet. Mój internet, który widzicie na załączonym obrazku, oferta Pro Live Stream, pochodzi od operatora Supermedia. Chremu napraw!
Daj mi telefon. Co mam zrobić?
dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy przesyła dziesięć złotych.
Zadzwonię, to się rozłączą.
Dziękuję ci, Kasiu,
Pokrzycz na nich.
Ale oni się rozłączą od razu.
bynajmniej wiem, który
Chłop mi powie...
Ale pokrzycz tak trochę mniej.
internet i mega firmę omijać.
Nie no, nawet mi się nie chce dzwonić, kurwa, do tych zjebów. Przecież to co im...
Masz numer tego zgłoszenia i ich pokrzycz na nich. No pa, co się dzieje, no.
Na luzie ten, ogarniemy to. Pewnie ten internet zacznie działać około jedenastej. Musimy zmienić godziny streamów po prostu.
Nie, nie chcę streamować o jedenastej.
No to streamujmy od, nie wiem, ósmej rano.
No tak też nie chcę.
No to słuchaj, są dwa wybory. Ale ja mam normalny speed test i mi działa wszystko spoko. A najlepsze jest to, że pobierałem sobie gierkę wcześniej i ja miałem osiemdziesiąt mega pobierania. Normalnie miałem to. Przy czym na speed teście miałem zero przecinek cztery, nie? O, witam, witam, dobry wieczór, ale dzisiaj prędko. Proszę pana, dzisiaj prędko. Numer sprawy to sto siedemdziesiąt.
No i jak Remo przysiądzie do czegoś, stalowa dłoń. Wystarczyło zresetować komputer, tak tam powiedział technik.
I router, tak?
I router.
Zresetowaliśmy router.
Patrz. Wziąłem se dziś. Wam pierwszym pokazałem, bo ja nie mam stream. I mogę ruszać głową jego. Zajebisty. Już jest dobrze, zobacz, jest zielono. Masz tylko dwieście dwadzieścia dziewięć zgubionych klatek.
Nie jest dobrze. No i za chwilę znowu p***nie.
Nie, nie przejmuj się, będzie dobrze, już jest okej. Czatu się podoba, nikogo nie laguje. Nie przejmuj się tymi kolorami. Ogólnie ten kwadrat to sobie zamaluj na tym monitorze. Albo na zielono, masz zielony marker?
Mm.
Pierdolniemy zielonym i zawsze będzie zielony tamto miejsce.
Mam już cztery tysiące bitrate'u.
Możesz zamiast zmniejszać ten bitrate, to możesz streamować w H D po prostu, nie w Full H D. Zostaw sobie, teraz ci powinno wszystko śmigać. Zobacz, jak pięknie jest zielono. Widzisz, jak Remo zrobił. Teraz kurwa, jak ten komputer wygląda, jakby był weganem. Bo sprawdzałem speed test jest upload dwadzieścia, to jest upload na jednego streama, więc ja nie, nie lubię swoich widzów, dlatego ja im nie zrobię streama, a ty możesz sobie streamować. Nie no, odpalę się później po prostu, jak to się ogarnie. Widzisz, jest ok.
Jest mi smutno.
No wiem, że ci jest smutno. O, rozbawi cię coś? Jak ci powiem żart?
No.
Odpalamy komputer i internet nam działa.
Dobry żart.
No. A teraz mam lepszy. Dzwonimy do technika, a on wie, co jest na rzeczy. Mam, mam lepsze. Przychodzi technik naprawić nam router i zna się też na tym, co robi.
Dobre całkiem, no.
Widzisz, jak masz fajnie. Zobacz, jak Remo zrobił fajnie.
To mi się jeszcze przypomniało z takich uuu, od
Witam. Szok.
Wiecie, co sobie zrobiłam wczoraj? Jak stwierdziłam, że nie ma internetu i potrzebuję się wyżyć, wiecie, pokurwać się na coś, posiedzieć, powkurwać się na samo to, że coś oglądam. Taki hate watching, no nie, zrobić. To oglądałam sobie przez półtorej godziny konferencję kanałów Commentary z Queen of the Black. Jak jesteście wkurwieni, to sobie obejrzyjcie. No po prostu, o, tak, dziesięć na dziesięć. Idealnie po prostu mi się tak, Jezus, jak można tak mówić, o Boże, co ona w ogóle gada. Super było, bardzo mi się podobało. Kto to jest Palion? O, żałuję, że zadałam to pytanie. O, przepraszam.
Zielone, zielone, robię sobie zielone.
Może to dla was źle zabrzmi, ale to przerosło moje najśmielsze oczekiwania.
Cały
Dzięki, Remo. Ty to słyszysz? Co? Co ty chciałeś? Słyszę twojego kurczaka. To jest zajebiste! <laughs> Kasix kurwa nie psuje mi dnia?
Nie pisz takich rzeczy dzisiaj, w tym momencie, bo to, to jest tak, jakbyś szedł do stodoły, gdzie jest suche siano wszędzie, a ty byś podrzucał zapałki i próbował je odpalić. Uważaj, mogę w niekontrolowany sposób wybuchnąć, akurat na ciebie i się uwziąć. Głowę nisko. Zjeżdżamy na dół z Remkiem do galerii, bo tak jak wam mówiłam, szłam dzisiaj yy, i przeglądałam dzisiaj różne oferty z internetu i mijamy trójkę młodzieży, oni szli na schody i tak słyszę tylko za sobą: ej, to była Kasix, ej, to była, to była Kasix, czy nie, to, to, to była Kasix. Idziemy kawałek dalej, mówię, Remek, widzowie. Re <laughs> Remek mówi, nie, nie, wydawało mi się. Ja mówię, zobaczymy. I za chwilę o, okrążyli z drugiej strony, z, z, podeszli do nas i mówią, że ten, mogą sobie fotę zrobić. Ja mam całkiem dobry słuch, jak coś. W jaką grę bez dużego internetu ja mam ci zagrać, jak ja na samym mówieniu do was mam połowę przesyłania? dwadzieścia megabitów uploadu to mało? Tak, ale to jest minimalna prędkość, jaką mamy w umowie, którą mamy zagwarantowaną, że powinni nam dostarczyć. Bo powinniśmy mieć pięćset na sto. Taką ofertę jakby kupiliśmy. No i jakby chociaż połowa z tego była zawsze, to by było zajebiście. Ja się wystraszyłam. To nie był magiczny flet, czat! To nie był magiczny flet. To był kurczak. Repo, pokaż, że to był kurczak, proszę.
Mam wszystkim pokazać mojego kurczaka?
Ale tego gumowego kurczaka.
Czad odnośnie naszego dostawcy, to posiada on stronę na Google, dokładnie Supermedia. Jest tam panel z opiniami, więc tam też można sprawdzić, że nie jesteśmy jedynymi osobami z takim przypadkiem. Oczywiście, jeżeli nie macie tych usług, nie macie jak ich sprawdzać, no to ważnym jest, abyście nie dawali tam fałszywych opinii, ale...
Dokładnie. Tylko ważne jest, żebyście dawali opinie zgodne z prawdą.
Tak.
Czyli jeżeli...
Czyli żadnych piątek, żadnych czwórek, kurwa, jedynki śmieciom wystawiać.
Przestań.
Nie no, nie, oczywiście, jeżeli jesteście klientami i macie podobny problem co my.
Ja chciałam kupić taki, ale wyszedł Nintendo Switch O L E D model, który ma większy ekran, ma białe te kontrolery. I kupuję chyba ten, bo jest śliczny. Nie uważacie? Gdyby ktoś myślał, że on gra, wkradło się tam powiadomienie z komputera Windows. Więc nie, on nie ćwiczy grać na gitarze, tylko puścił to z głośników. Nie wiem, jakie jest dobre sushi, nie pamiętam, z którego ty zamawiałeś ostatnio, bo to ostatnio było strasznie niedobre.
Na pewno nie z Supermedii, bo nie żygałem później. Ha, ha, ha. Jeżeli kurwa Supermedia miałaby y, swój kurwa dom pogrzebowy, to zombie by istniały na świecie. Tak.
Jezus, Remek.
No, no.
Kupiłam sobie Nintendo, ale zajebiście. Od razu mam lepszy humor. To to jakiś zespół niespokojnych nóg? Nienawidziłam siedzieć w ławce z kimś, kto rusza nogą. Spoko, możecie sobie ruszać o swoje krzesło czy coś, ale jak ruszacie o biurko, I całe biurko się trzęsie. I ja jak próbuję coś napisać, to mam po prostu i wszystko się trzęsie tylko. To po prostu idzie dostać. O! O! Każdy, kto ma okulary, wie, że jak chcesz je poprawić, to nie robisz tak, tylko za nosek. Nie za... Patrzcie, co ona zrobiła tutaj. O! Kto tak poprawia okulary? Jeszcze raz, co? Jak poprawnie robić kreskę? O! Zamknięte, obciążone oko. Czyli dokładnie tak, jak ja robię. Rób tak.
Szczęście. W sumie po co biżuteria, jak masz oczy Bombaj?
Ty wcale nie wytłumaczyłaś, kurwa, jak zrobić to prawe. Widzę, że tylko się różnią efektem końcowym. Hmm. Zrób tak, kurwa, i gotowe.
Dobry wieczór. Nie można prośbę o unbana.
Pięć dych i masz unbana z buta. Jeszcze cztery i jesteś wolny.
To jak D dogadamy się.
Chociaż wiesz co? Teraz jak czytam twoją wiadomość, ale bym ci wsadził w dupala, nie jestem pewna, czy kwota pięćdziesiąt złotych jest adekwatna do, do tego, żebyś powrócił na czat. Jak powiedziałam wcześniej, że pięć dych przed sprawdzeniem to to moja wina i powinnam go odbanować. Jednak jak teraz sprawdzę, że chłop proponował mi niemoralne rzeczy i wcale go nie chcę na czacie jednak, to powiedzieć mu więcej. Słowo to słowo. No dobrze, zostajesz unbanem głosem czatu. Ale jakby wpłacił te pięć dych, dostał unbana i pierwsze co napisał, to jak mogę wsadzić albo coś takiego. Przecież to byłoby kurwa...
Link do YouTube.
Boję się. Jest kurde.
Jaki tytuł nosi hymn polski?
Marsz Dąbrowski.
A gdybyś miała zamienić to pierwsze słowo?
Dąbrowskiego Marsz?
A jakbyś miała zamienić pierwsze słowo Dąbrowskiego marsz?
Coming like a thief.
Nie wolno czat. Ja na przykład mam konto firmowe, no nie? Mam konto moje prywatne, no i moja pani księgowa powiedziała, że nie ma różnicy, w sensie na które konto ja sobie to przelewam i tak dalej, że mogę sobie między tymi kontami przelewać dowolnie tą gotówkę, bo w razie po prostu kontroli będę musiała podać tak całe moje konto, więc to, że ja sobie tam przelewam pięćset złotych w tą czy tą, to nie musi być ani, ani uwzględnione nigdzie, ani tak dalej, nie? Ja mówię spoko. Więc ja robię sobie przelewy z konta firmowego na konto prywatne i tytułuję je na przykład premia dla najlepszego pracownika miesiąca w listopadzie. I sobie przelewam pieniążki na moje konto. Teraz pytanie, czy jak kontrola skarbowa by przyszła, to czy oni widzą nazwy tych przelewów, czy, czy jakby to, to, to nie zwracają się na to uwagi? Widzą. No to muszę przestać. To przestanę <laughs> chyba tak robić. Tak stwierdziłam, że a, bo przecież jestem moim najlepszym pracownikiem w mojej jednoosobowej działalności, to trzeba by sobie premii nie dać, prawda? I sobie dałam premię. Albo tak samo sobie pomyślałam, inne firmy mają jakieś grupowe ubezpieczenia, tutaj wyjazdy szkoleniowe. Moja firma bardzo lubi swojego pracownika. I stwierdziłam, że może moja firma oferuje jakieś rzeczy, których ja jeszcze nie wiem. Może oferuje moja firma kartę multisport, może moja firma oferuje wyjazdy integracyjne.
Uważam, że jakbym miała fajną firmę, to właśnie tak by ona wyglądała. Czy w mojej jednoosobowej działalności jakby oferuję wyjazdy integracyjne, czy, czy nie? To ile ci płacą? Kamil, cały ten żart polega na tym, że prowadzę jedno, jednoosobową działalność gospodarczą. To był bardzo męczący psychicznie dzień, więc y, ja wolę już sobie skończyć. Rozumiecie chyba mnie sami. I tak przeciągnęliśmy długo streamka. Pozdro dla was. Dzięki za dzisiaj. Byłam dzisiaj trochę nieznośna, ale fajnie, że ze mną wytrzymaliście mimo to. Buziaki, życzę wam dobrej nocki. Żegnam. Do zobaczenia. Pa, pa.